Historia, którą zaraz usłyszysz, jest przerażająca i prawdziwa. Film Weronika, który znajdziecie na Netflixie, został zainspirowany wydarzeniami, które miały miejsce w Madrycie w 1991 roku. To historia 18-letniej Estefanii Gutierrez Lazaro, której życie nagle zmieniło się w koszmar po kontakcie z tabliczką Ouija. Estefania była zwykłą nastolatką, uczennicą liceum, miała plany na przyszłość i marzenia, jak każda młoda osoba. Jednak wszystko zmieniło się pewnego dnia, kiedy wraz z przyjaciółką postanowiła zabawić się w wywoływanie duchów w szkolnej łazience. W trakcie seansu Ouija coś poszło bardzo nie tak. Nagle tabliczka zaczęła drżeć, a Estefania dostała dziwnego ataku. Z ust wydobywała się biała piana, a oczy przewracały się do tyłu. Nauczycielka, która nakryła dziewczyny, szybko przerwała seans, ale to, co zostało zapoczątkowane, nie mogło już zostać przerwane. Od tego momentu życie Estefanii stało się serią niekończących się koszmarów. Zaczęła doświadczać przerażających wizji, widziała cienie poruszające się po pokoju, słyszała dziwne głosy, które mówiły jej straszne rzeczy. Często budziła się w nocy, krzycząc, że ktoś ją dusi. Opowiadała rodzinie, że czuje obecność ciemnych postaci, które chcą ją skrzywdzić. Jej rodzina również zaczęła doświadczać dziwnych zjawisk. Drzwi trzaskały same z siebie, słychać było kroki w korytarzu, mimo że nikogo tam nie było. Nawet sąsiedzi mówili, że z mieszkania rodziny Lazaro dochodzą dziwne hałasy. Rodzice Estefanii, zdesperowani i przerażeni, szukali pomocy u lekarzy i egzorcystów, ale nikt nie potrafił im pomóc. Estefania z każdym dniem traciła siłę. Miewała częste ataki, podczas których traciła przytomność i zachowywała się, jakby była opętana. Estefania zmarła w sierpniu 1991 roku, a przyczyna jej śmierci pozostała nieznana. Lekarze byli bezradni, nie potrafili wyjaśnić, co dokładnie doprowadziło ją do śmierci. Po śmierci dziewczyny rodzina nadal doświadczała paranormalnych zjawisk w domu. Ostatecznie zdecydowali się opuścić mieszkanie, wierząc, że jest ono nawiedzone przez złe siły. Historia Estefanii stała się głośna w Hiszpanii, a jej przypadek jest jednym z najbardziej znanych i tajemniczych w historii kraju. Co naprawdę się wydarzyło? Czy Estefania padła ofiarą sił nadprzyrodzonych, czy może cierpiała na jakąś nieznaną chorobę psychiczną? Te pytania pozostają bez odpowiedzi, a historia Estefanii Lazaro nadal budzi grozę, ale i fascynację.